Przypominam Państwu, że ćwiczymy jogę w studio. Szkoda, że nie widzicie. Wszyscy tutaj stoją na głowie. Ja zostałem przez chwilę jeszcze na tym poziomie i tak ukierunkowany jak wy, żeby móc wam o tym powiedzieć, ale już mówiąc serio, rzeczywiście stanie na głowie poza pewnymi przeciwwskazaniami może być zbawienne w bardzo wielu schorzeniach i psychicznych, i psychosomatycznych. Mam nadzieję, że coś Państwo powiecie o swoich doświadczeniach w tym zakresie.
Tak, rzeczywiście stanie na głowie jest bardzo wspaniałym ćwiczeniem, ale trzeba bardzo uważać na szyję. I również osoby ćwiczące, które mają nadciśnienie, nie powinny wykonywać tego ćwiczenia.
A kto panu powiedział, że ja źle stoję na głowie?
Nie mogę powiedzieć kto, ale ma pani prawo stać tak, jak pani chce, ale według mnie, tak jak nie stoimy z głową zadartą do góry, kiedy stoimy na nogach, tak samo stojąc na głowie nie powinniśmy zadzierać czoła i stać na nim.
Ale wie pan co? Ja miałam 2 razy zwichnięty kręgosłup i ja po prostu inaczej nie mogę.
Mhm. Ja myślę, że taką rzecz moglibyśmy przeanalizować i zbadać po programie.
Nie, bo pan mówi o tym i słusznie, że są pewne przeciwwskazania jakieś, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Prawda? Ale są ludzie, którzy, jak w każdej dziedzinie, którzy mają, nie wiem, no jakiś inny układ troszkę budowy ciała i muszą jakby wziąć to, co jest dla nich najkorzystniejsze i najlepsze.
I muszą wtedy zaadaptować ćwiczenia do siebie.
Ale ja nie jestem przekonany, że pani nie mogłaby stanąć w ten sposób.
Z drugiej strony jest...
To musiałbym dopiero zobaczyć.
Może sprawdzimy po emisji.
Natomiast jest tak, sprawdzimy po emisji, natomiast jest ćwiczenie, które wszyscy ludzie, którzy mają coś z kręgosłupem, mogą wykonywać bardzo łatwo.
Ja mam.
Mianowicie ćwiczenie z liną. Ćwiczenie to daje podobne rezultaty, jakie dają wszystkie ćwiczenia odwrócone.
A nie ma obciążenia jak w staniu na głowie, prawda?
No rzeczywiście to jest to samo, co ja przed chwilą zrobiłam w tym podobnym.
Tylko mniej wysiłku, mniej obciążenia dla kręgosłupa.
Mhm. Również kręgosłup się wyciąga.
No ale jest to również ćwiczenie na mięśnie brzucha, bo pan się musi teraz podciągnąć.
Podczas... Tak.
O!
I znów wracam z uporem, może nie maniaka, ale z uporem, w którym wczuwam się w telewidza.
Jest to ćwiczenie relaksujące. Proszę bardzo.
Czy każdy może sobie w domu zrobić taką konstrukcję?
O, jak gdzie mam na tą głowę?
Czy każdy może się tak zwieszać? Nie każdy. Co ma zrobić telewidz, który już się trochę przekonał, ale jeszcze ciągle myśli, że wy jesteście jednak entuzjastami, ludźmi o skrajnych możliwościach. Co ma zrobić przeciętna osoba, która chce jednak zaznać tego dobrodziejstwa opuszczenia do dołu?
No mogłaby sobie zamontować taką linę albo zacząć przychodzić na zajęcia, które prowadzi nauczyciel.
Z tym, że tych zajęć na razie nie ma wiele w Polsce, prawda?
Wiele
Nie wiem, czy w Krakowie, czy w Gdańsku, czy w jakimś małym mieście nie można jeszcze ćwiczyć jogi z wytrenowanym
nie ma, ale jest.
Ale ja twierdzę ciągle, ja ćwiczyłam naprawdę sama jogę.
nauczycielem.
Zaczęłam sama ćwiczyć dla siebie. Jogę można ćwiczyć, znaczy najlepiej jednak pod okiem nauczyć się wpierw fachowca, ale można również troszeczkę z książki, można w domu, nie trzeba dużo miejsca, nie trzeba dużo pieniędzy wydać na stroje. Czy ja mogę paniom pokazać takie ćwiczenie, ponieważ to, co ja robię, to jest moja joga. Takie, proszę pani, najlepsze ćwiczenie na to, czego tu za dużo.
Okej.
Jak to zgubić?
Sławku, wycofujemy się.
To jest bardzo proste, przepraszam panią.
Intymna joga pań.
Jak to pokazać, żeby było ładnie? Tak się kładziemy prościutko, na to można znaleźć miejsce. Rączki tak, tak i raz i dwa. I maksymalnie starać się nogi położyć przy dłoniach. 10 razy rano, 10 razy wieczorem i znowu 10 rano, 10 wieczorem i po tygodniu taka tutaj piękna sylwetka, wszystko ginie.
Wtedy możemy spokojnie oglądać pokazy mody, które właśnie.